Narysuję symetralną odcinka AB. Symetralna odcinka jest to prosta, która przechodzi przez środek odcinka i jest do niego prostopadła. Muszę ustawić cyrkiel szerzej niż połowa długości odcinka. Wbijam nóżkę cyrkla w jeden koniec odcinka, kreślę łuk z jednej strony odcinka, z drugiej strony odcinka. Wbijam nóżkę cyrkla w drugi koniec odcinka, nie zmieniałam rozwartości cyrkla, łuk z jednej strony i łuk z drugiej strony. Łączę otrzymane punkty i symetralna odcinka AB gotowa. Narysuję jeszcze symetralną odcinka CD. Rozwartość cyrkla musi być większa niż połowa długości odcinka CD. Kreślę łuk z jednej strony, z drugiej strony. Wbijam nóżkę cyrkla w drugi koniec. Łuk z jednej strony, z drugiej strony. Łączę punkty. Symetralna odcinka CD gotowa. Mogę narysować jeszcze symetralną połowy odcinka CD. Mogę zostawić taką samą rozwartość cyrkla, mogę troszkę zmniejszyć, będzie mi wygodniej. Wbijam nóżkę cyrkla w ten punkt, kreślę łuk z jednej strony i z drugiej strony. Wbijam nóżkę cyrkla w punkt C, kreślę łuki. Łączę powstałe punkty. Tutaj mamy 1/4 długości odcinka CD. Tutaj są 3/4 długości odcinka CD. Narysuję jeszcze symetralną tej połówki odcinka. Wbijam nóżkę cyrkla w jeden punkt, kreślę łuk, drugi punkt, łączę odcinki prostą. Odcinek CD został podzielony na 4 równe części.